Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, jestem MatroM, a jest to kolejny odcinek Road to Pro Goalkeeper. Jest to już odcinek piąty, także na razie szybko idzie ta seria, no i szybko też mój overall rośnie w górę. Ogłoszono piłkarza miesiąca, którym oczywiście zostałem, także bardzo mnie to cieszy, te zasługi. Także kto nie widział filmu informacyjnego, to taka krótka informacja, że teraz już nie powinno lagować w moich materiałach, ponieważ rozwiązałem ten problem. No także skupmy się na tutaj meczu, także Cover TC vs Colchester bodajże, chyba dobrze to czytam. No i tutaj już pierwsza groźna akcja w 12 minucie, ładny strzał po długim rogu, no ale na szczęście obok bramki. Kolejna sytuacja to rzut rożny, tutaj wychodzę, trochę źle obliczyłem lot piłki, no i potem mogłem dostać loba, no ale na szczęście tak się nie stało. Tym razem akcja prawą stroną, dośrodkowanie w pole karne, tutaj ładnie przenoszę piłkę nad poprzeczką. Z tego był oczywiście rzut rożny, tutaj wychodzę na piąty metr, no i ładnie to piąstkuję, oczywiście lepiej piąstkować niż łapać, bo wtedy więcej dostajemy tych punktów. Kolejna sytuacja, znowu kolejny rzut rożny, znowu ładnie wychodzę, no i znowu piąstkuję. Kolejna sytuacja, znowu rzut rożny, tym razem z drugiej strony boiska, no i tutaj tym razem ładnie złapałem tą piłkę. Tym razem akcja tutaj środkiem boiska, ładne podanie prostopadłe, strzał bardzo mocny w środek bramki, no ale ładnie to wybroniłem. Kolejna sytuacja, akcja prawą stroną, strzał tutaj dobitka, no mam na szczęście nie w światło bramki, bo nie miałbym szans obronienia tego strzału. Tutaj strzał po długim rogu z główki, no ale na szczęście obok bramki. Kolejna sytuacja, tutaj ładnie wychodzę, no wychodzę bardziej, no wychodzę w górę oczywiście, no i ładnie złapię tą piłkę. Tym razem rzut rożny wykonany płasko, to też coś nowego w tej FIFA, co wprowadzili, no ale tutaj nie było zagrożenia. Tak samo jak w tej sytuacji tutaj też łatwo, bardzo złapana ta piłka. Tutaj musiałem trochę się ruszyć z bramki, no i wyjść na 16 metr, no i ładnie tutaj zasekurować moich obrońców. Kolejna piłka złapana z rzutu rożnego, także dużo tych takich trudnych sytuacji nie było, no ale ocena meczowa za te spotkanie to 10.0, także naprawdę to, co chciałem osiągnąć w FIFA 14, udało mi się w FIFA 15, także dajcie łapkę w górę za to, że otrzymałem tą ocenę meczową 10.0. Eliminację do Mistrzostw Europy mamy na ekranie, także gramy z Austrią, także zapraszam Was na skróty z tego spotkania. Tym razem gramy na wyjeździe, także gramy w Austrii, także trudny dosyć teren, także zobaczymy, jak nam pójdzie. Pierwsza sytuacja tutaj strzał po rykoszecie, no i to mogło mnie zaskoczyć, no ale fantastyczna interwencja, no i przenoszę tą piłkę nad poprzeczkę. Tym razem dośrodkowanie z lewej strony, tutaj wychodzę, nie dosięgnąłem tej piłki, no i nie wyszło też piąstkowanie, no ale potem piłka wyszła na piąty metr. Kolejna sytuacja, akcja lewą stroną, tutaj ładnie wychodzę do tej piłki, no i piąstkuję, no i znowu jeszcze jakiś tam upgrade dostałem. Ładne podanie prostopadłe, strzał po długim rogu, no ale bardzo, bardzo niecelny. Tutaj znowu bardzo ładnie wchodzą w moich obrońców, to nie wiem, dlaczego oni tak to, no ale tutaj ładna interwencja, także uratowałem reprezentację przed stratą gola. Tutaj strzał, próba strzału po krótkim rogu, no ale nie mogło to mnie zaskoczyć. Tym razem No strzał po prostu niesygnalizowany spod kolana, bardzo silny, także no tutaj nie miałem w tej sytuacji szans. Tutaj przesuwałem do prawej strony, no tutaj wiedziałem, że będzie strzelał po tym długim rogu, no i ładnie to wybroniłem. Tym razem kolejny rzut rożny, ładnie wychodzę. No i ładnie to wypiąstkowuję. Tym razem dośrodkowanie prosto w moje ręce, także nie było tutaj problemów ze złapaniem tej piłki. Kolejna sytuacja, no i zobaczcie, jak na raz idą moi obrońcy, także no tak nie powinni po prostu robić. Kolejna sytuacja, tej akcja środkiem boiska, ładne tutaj miało być to chyba dośrodkowanie bardziej, no ale wyszedł taki bardzo groźny strzał. No tutaj w 89 minucie już postanowił zastawiać sobie piłkę. Ja tutaj nie trafiłem trochę w piłkę, no ale nie skończyło się to bramką oczywiście, także ocena meczowa ze spotkania to 7,7, nie jest zbyt dobrze, nie jest to zbyt dobry debiut w reprezentacji, także mamy drugie spotkanie na podbudowanie tutaj moich morałów w reprezentacji. Gramy tym razem z Grecją, także mam nadzieję, że tym razem uda nam się wygrać. Pierwsza sytuacja w 13 minucie, rzut rożny, wychodzę na piąty metr, no i ładnie to łapie, oczywiście piąty metr powinien być mój. Tym razem bardzo groźny strzał z bliska, no i potem dobitka jeszcze od poprzeczki, także nie miałem kompletnie szans. Kolejna sytuacja, już myślałem, że będzie rzut karny, ale potem strzał w poprzeczkę, także tym razem mi szczęście dopisało. Tutaj ładnie wychodzę, skracam kąt, no ale tam jeszcze mój obrońca mi to tutaj ładnie pomógł. Tym razem mam rzut rożny, znowu wychodzę, ładnie piąstkuję. Oczywiście kolejna sytuacja, rzut wolny, strzał z bliskiej odległości z główki, no ale nad bramką. Kolejna sytuacja, ładne podanie prostopadłe, wychodzę, skracam kąt, no i ładnie tutaj to wybroniłem, no ale też strzał był prosto we mnie. Kolejna sytuacja i próba dośrodkowania po ziemi, no ale potem małe zamieszanie, no i piłka ostatecznie ląduje w moich rękach. Tym razem strzał z bliskiej odległości, tak ładnie się zająkałem, no ale super. Kolejna sytuacja, akcja prawą stroną, no i to już zobaczcie, jak na raz poszło trzech moich obrońców, no i strzał płaski, także też dosyć trudny dla bramkarza, no ale ładnie sobie z nim poradziłem. Tym razem wychodzę, no i tutaj piąstkuję na rzut rożny. Kolejna sytuacja, oczywiście kolejny rzut rożny, znowu wychodzę, znowu piąstkuję, no i znowu coś mi się tutaj odblokowało. Tutaj musiałem już, zobaczcie, jak bronili się Grecy, no to aż ja wychodziłem, chciałem strzelać bramki, no ale ocena meczowa ze spotkania to 9.0, także nie jest tak dobrze jak w pierwszym spotkaniu, no ale jest to spotkanie międzynarodowe, także no nie dziwmy się, że tutaj jest ciężej zdobyć tutaj. Oczywiście tutaj jest to piąty odcinek, także postanowiłem, że pokażę Wam, jak jest mój overall 77 oraz ogólny postęp 14%, także będę tak chyba co 5 odcinków pokazywał Wam, jak mój oczywiście zawodnik się rozwija, no chyba że będziecie chcieli w każdym odcinku, no to wtedy napiszcie mi to w komentarzach. Także w tym odcinku to powoli byłoby to już na tyle. Jeżeli odcinek się podobał, nie zapomnijcie łapki w górę, jeżeli chcesz na bieżąco, subskrybuj kanał. Oczywiście nie zapomnij o wpadnięciu na Face'a, także trzymajcie się, na razie, do następnego odcinka.